Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Wake the wolf, wake the white wolf. Wake the wolf, wake the white wolf.
Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii Wiedźmina. Tak, Wiedźmin to jak dla mnie chyba najlepsza seria gier. Już można powiedzieć, że seria, bo w tym roku już niedługo będzie wychodzić Wiedźmin Trójka, jak wiadomo. No i właśnie z niecierpliwością na nią czekam. Właśnie tutaj ma konkurencyjne <laughs> gry oczywiście są dla Wiedźmina, ale jak dla mnie to jest jedna z najlepszych właśnie serii gier. No i właśnie Wiedźmin właśnie opowiada historię Geralta z Rivii, która jest jakby bezpośrednią, może nie bezpośrednią, ale kontynuacją po wydarzeniach z książki, no raczej z tomów serii książek właśnie Sapkowskiego. I to właśnie <laughs> twórcy zadecydowali, że postanowią taki trik zrobić, że Wiedźmin Geralt będzie miał amnezję, żeby każdy, kto nawet nie czytał książek, miał okazję jakoś się zapoznawać z tą grą. No i bez zbędnego tutaj gadania bierzemy sobie rozgrywkę. Tutaj są dodatkowe nowe przygody, ale my się zajmiemy kampanią, poziom średni. Mi to w jedynce jakoś zawsze bardziej pasowało sterowanie właśnie myszą. No i właśnie, jak już jeszcze zapomniałem wspomnieć, ja tu kilka razy przeszedłem już Wiedźmina, więc to nie będzie jakaś dla mnie duże zaskoczenie, ale mam nadzieję, że wam będzie się to fajnie oglądać, a mi dobrze grało. Więc wczytywanie teraz dziedziniec Kaer Morhen. Tak. Gra już dosyć stara, ale grafika może nie jest jakaś mega dobra jak na te czasy, ale oczywiście gram.
5 długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok 1270. 5 lat po Wielkiej Wojnie.
O, tam właśnie zapomniałem jeszcze wspomnieć, że gram na najwyższych tutaj możliwych ustawieniach, wiadomo.
Tutaj właśnie widzimy Geralta, który ucieka przed, jak wiadomo z książki, przed dzikim gonem. No i tutaj Wiedźmini nas znaleźli z naszej szkoły wilka. Ale póki co dla świeżych właśnie graczy, którzy nie mieli styczności z książkami, a tutaj będzie wytłumaczone, że Wiedźmin nic nie pamięta, nikogo nie zna właśnie. Będziemy powoli poznawać jego przygody. Więc teraz jesteśmy... <laughs> Teoretycznie było wczytywanie na dziedziniec Kaer Morhen, więc wiadomo, dokąd się udajemy.
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Tak, mam nadzieję, chociaż szczerze mówiąc troszkę wątpię, żeby zdążyć nagrać Wiedźmina 1 i 2, zanim trójka wyjdzie. Bo jak najbardziej bym chciał właśnie
Nic nie pamiętam.
trójkę też sobie ograć.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kaer Morhen.
No, na początku, kurde, <laughs> będzie troszkę gadu-gadu tutaj postaci. Troszkę nie dadzą mi mówić, ale będę się starał jakoś tego nie zagłuszać. No i tutaj mamy całą twierdzę Wiedźminów, szkołę, gdzie się szkolili. No, jak to będzie wytłumaczone niebawem. Wiedźminów już niedużo zostało na tym świecie. Już to nie jest tak popularne jak kiedyś. Tak, i tutaj ruiny, które jak wiadomo będzie taki niekoniecznie fabularny, ale ja to postaram się pokazać. Dialog pewien na temat właśnie tego i będzie wyjaśnione, czemu to jest takie zrujnowane w pewnym stopniu. Ta ich twierdza. Jestem pewien, czy zaraz się nie odezwą, kurde, <laughs> i czy nie będę kogoś zagłuszać, więc lepiej na tych cutscenkach nie będę się tak odzywać.
Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po Triss.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
Tak, i to był jeden z naszych główniejszych wrogów.
Źle, nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze!
Minęły zaledwie 2 dni, odkąd cię znaleźli.
Mhm. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Triss.
Nie ma za co. Przypominasz sobie coś?
Niewiele. Spójrz na dół. Znam te ruchy. Piruet, zasłona, cięcie. Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym.
Geralt, my... A!
Muszę to przemyśleć.
Z tym nie będzie problemów. W Kaer Morhen czas płynie powoli.
Ha! Udało się!
Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak?
Poczekajmy na resztę.
Jest sam. Magister obiecał 50 orenów za każdego odmieńca.
Jest mój.
Vesemirze, mamy gości!
Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz!
Tak, i od razu nas tutaj gra wrzuca w walkę. Oczywiście ci przeciwnicy nie będą jakoś wymagający. Bądź co bądź to jest początek gry. I tutaj <laughs> chyba, szczerze mówiąc, nie wiem, ale raczej się nie da zginąć, więc bierzmy miecz. No to oczywiście wszystko wiem, jak tutaj działa gra. Samouczki, tylko muszę troszkę sobie przypomnieć, jak to się grało, bo bądź co bądź spory czas nie grałem. Tutaj walka polega na tym, że po prostu trzeba wycelować w przeciwnika myszką i gdzie jak tak będzie ikonka takiego zapalonego miecza, po prostu kliknąć. No, dawajcie ostatniego. Dobra, wszyscy tutaj padli, co się udali przedostać.
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kaer Morhen.
Tyle to i my wiemy, Merigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
Dobra, też oczywiście <laughs> wiem, jak tutaj chodzić, tylko teraz akurat musiałem myszkę troszkę przeciągnąć, mi się kabel zaciął, ale dobra. No, dawaj, lecimy za Lambertem. Będziemy pierwsi może, przegonimy go czy nie? Troszkę odległość się zmniejsza, ale zobaczymy. Tak, i tutaj kolejna cutscenka. Na początku gry będzie ich dosyć sporo, ale
Co się dzieje?
Próbują wyważyć bramę.
Bez tarana mogą sobie
tak, i wyważyli je.
Orzesz w mord! Co to za bydl?
Przeraza. Będzie ciężko.
To Savolla, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Wchodzą! Przygotujcie się!
Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec!
Ten w okularach to magister. Zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
Magister, znasz drogę. Do roboty.
Tak, zamknęli nam bramę i musimy poszukać innego przejścia.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kaedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej? <laughs> Nie słyszałam o nim.
Bardzo to wszystko ciekawe, Marigold, ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savollę. Resztę załatwimy po wiedźmińsku.
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas.
Dzwony na górnym dziedzińcu!
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy... Triss, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką.
Coś wymyślę.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
Mam iść sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!
Tak, i mamy pierwszą misję. Musimy otworzyć naszym tutaj towarzyszom Wiedźminom przejście i przy okazji pozabijać troszkę. Dobra, teraz gra mnie uczy, jak tutaj się walczy, <laughs> ale ja to wiem oczywiście.
No i padaj w końcu, dobra. No, z jakiejś mega <laughs> ilości expa to tutaj nie wpadają. Ja sobie właśnie zaznaczyłem, żeby ciągle były, może później to zmienię, zaznaczone nazwy tutaj przeciwników oraz przedmiotów. Kurde, myślałem, że tamten już padł. Ale dobra, teraz padł. No bo wtedy łatwiej znaleźć jakieś przedmioty, które można wejść z nimi w interakcję i coś przeszukać itp. itd. Wiecie, o co kaman. A, żeby tak bardzo te napisy nie przeszkadzają, ale jakby coś tam się w przyszłości zmieniło, no to oczywiście zmienię, ale póki co na razie grajmy. Tak, tutaj przeciwnicy nieraz sobie gadają jakieś randomowe teksty. No tutaj muszę szybko się jednym zająć, bo on co bądź on dużo mi nie robi, ale jestem do niego wtedy odsłonięty plecami. Właśnie ogłuszenie. Jak jest ogłuszony, można go... O, wbiłem mu w karczycho <laughs> miecz. Finishery takie dobijać, wtedy jednym ciosem można przeciwnika zabić, jeżeli oczywiście się go ogłuszy. No i teraz mamy styl szybki, zmieniamy. No i tutaj mamy właśnie ze sztyletami. No, łatwo rozpoznać tych przeciwników. Zazwyczaj jak są ze sztyletami bądź z łukami, to trzeba styl szybki, a jak z jakimiś broniami dwuręcznymi lub zbrojami jakimiś ciężkimi, o ile pamiętam, no to styl ciężki. Dobra, tutaj ten pokonany. Tak, wiem, że trzeba pozmieniać. Dobra, na tego szybki. No, szybko się trzeba z nim rozprawić. Okej. Nie, to chyba ty pożałujesz, kolego. No tutaj troszkę, no jak wiadomo, dosyć stara gra i taka poważna produkcja CD Projekt Red. A to jest właśnie pierwsza z produkcji. No ale nie można przez to za wiele zarzucić, pomimo tego, że gra jest świetna. Ja tutaj na nic nie narzekam, ale kurde, troszkę za dużo się powtarzają skórki postaci. Wiem, kurde, sporo tutaj wygląda praktycznie identycznie. No i oczywiście dialogi też mają ci randomowi te same. O, mogłoby być to lepiej zrobione, no ale jak wiadomo, gra już ma swoje lata i bądź co bądź jest to pierwsza taka produkcja, więc tutaj
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Savoli!
nie będziemy oczywiście narzekać. O, to jest tylko takie spostrzeżenie, że tak to nazwę. Tutaj mam jakiś kocioł oblężniczy, ale z tym nie mogę wejść w interakcję. A, dobra, tutaj tam mam beczkę do przeszukania.
Świetnie, a ten zadarłeś z Geraltem z Rivii. No, zobaczymy, kto tu pożałuje. No, nie uciekaj mi tu, kolego. No, dopóki, kurde, nie odblokuje się grupowy styl walki, to niestety tutaj będzie się odsłoniętym na ataki, jeżeli jest więcej niż jeden przeciwnik. Dobra, ja sobie tutaj przejdę, gdzieś tutaj beczka była, o jest. No, no podejdź do beczki, Geralt. A, bo on chyba, kurde. Muszę go najpierw zabić, żeby tam przeszukać, no ale cóż. No. Giń. No dobra. Zaraz tego przeszukam. No i tutaj jakieś bardzo wartościowych rzeczy nie będą raczej mieli, ale krzesiwo. No i to jest takie rzeczy, pierdółki nieraz się przydają, chociaż nie wszystkie. Ale lepiej zebrać teraz i później sobie to przy jakimś sklepie ogarnąć. A być może zużyć, jeżeli będzie taka potrzeba. Chociaż na tym etapie gry tutaj raczej nic na razie nie trzeba używać, po prostu <laughs> trzeba iść naprzód. Nie wiem, jakoś za bardzo mnie tutaj nie ciekawiło zawsze ten obrona Kaer Morhen. Nie, nie jest jakaś tragedia, ale zawsze wolałem szybko już to przejść i robić już swobodną fabułę. Dobra, i teraz dwóch ciężkich jest. O, ładnie zszedł na trzy te kombosy. Niektórzy na trzy nie schodzili. O, teraz ten też zszedł, dobra. Dobra, tutaj nic nie leży. Szczątki, nic, dobra. No to kołowrót. Używamy i zobaczmy, uratujmy naszych. Otwórzmy raczej im drogę. No, można to jednoznacznie z uratowaniem ich, ale takie gdybanie. Tak, tutaj ładnie ich siekają, ale już tam widać właśnie przeraza idzie. No i nic nie zostaje innego jak uciekać. Bo z nią póki co nie mamy szans się mierzyć. Dobra, Triss tutaj nam ładnie przejście zablokowała.
Do diabła! Geralt, nieźle nas wystraszyłeś.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je wczoraj naprawić.
Nie jesteśmy murarzami.
W porządku, nic się nie stało. Magister i ten drugi magik pewnie schowali się w donżonie.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść.
Triss, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych.
Mówię o laboratorium i dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny.
Wyciągasz pochopne wnioski.
Triss może mieć rację, musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy.
Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów.
Masz rację, dziecinko. Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik.
Mamy tylko przeprowadzić zwiad, czy...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał. Nie mam wątpliwości, że sobie poradzisz, wilku. Pamiętaj, że idzie z tobą Leo.
Dam sobie radę.
Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy. Nie martwcie się.
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka. Triss, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Savolla coś kombinował.
Dobra, dostaliśmy w takim razie mikstury grom i jaskółkę. Dobra, ja sobie od razu tutaj do ekwipunku ją przeciągnę. Grom teraz trzeba wypić, a jaskółka to jest opcjonalna tak naprawdę. Jeżeli będzie potrzeba, to wtedy tylko ją użyć. Ja se od razu ją tutaj zużyję.
Geralt, możemy już iść do środka?
No, wypij. Dobra. Wypita. Tak, tutaj można sobie sprawdzić. Tutaj oczywiście jest pozostało czasu 7 godzin, no i 58 minut, a to oczywiście jest czas gry, nierealny. Wow, nie ten przycisk. Dobra, i wchodzimy tutaj. W sumie można z nim jeszcze spróbować pogadać.
Jesteś gotów?
Tak. To twoja pierwsza prawdziwa walka?
Nie, ale jeszcze nigdy nie zabiłem człowieka.
Trzymaj się blisko mnie.
Dobra, no to i w takim razie wchodzimy. Tak jak tutaj nam kazali sprawdzić, co się dzieje, co oni tutaj kombinują. O, i wnętrze Kaer Morhen. Zobaczmy, tutaj pewnie będą zapewne bandyci.
Chciałem ci tylko powiedzieć, że słyszałem wszystkie ballady Jaskra o tobie. Lambert mówi mi, że nigdy nie będę tak szybki jak prawdziwy Wiedźmin, ale dzisiaj na treningu udało mi się go trafić.
Pokonałeś Lamberta?
Ćwiczyliśmy szermierkę na grzebieniu w trakcie tej dziwnej burzy. Lambert się zagapił i przyłożyłem mu z pirueta w brzuch, ale nie spadł i strasznie mnie później zlał.
Kiedyś będziesz dobrym szermierzem.
Wiem, po każdym laniu Lambert mówi mi, że mam potencjał i śmieje się.
Tak, tutaj krótki dialog. No i idziemy. Dobra, unikanie wrogów, no to wiem. Dwa razy chyba. Albo dwa razy W, dobra, nieważne. Jak na razie tego nie będę potrzebować.
Posmakuj wiedźmińskiego miecza.
Na razie w miarę sprawnie to idzie, jakoś dużo hapeków nie tracę, więc po prostu atakujmy ich. Bądź co bądź Leo mi tutaj pomaga.
Dobra, tutaj jeszcze jakiś pazioch biegnie. Może byś ty sobie nie pokwiczał. Dobra, tam widać jakaś beczka jest. Kurczak. Ale dobra, tam na razie nie będziemy wchodzić. My mamy tutaj gdzie indziej teraz wejść. O, i teraz się odblokował styl grupowy. Tutaj weszło ich, to wchodźmy w ich środek i siekajmy. Kurde, za szybko kliknąłem. Co jest? Nie klikam we wrogów. Coś mi się pomyliło, ale dobra. Wow, co się tak teleportował mnie no tu.
Posmakuj wiedźmińskiego miecza.
Okej, wszyscy padli. Raczej tak, to... No, spróbujmy przeszukać ich. Te piwa, to wszystko się tutaj może przydać prędzej czy później. Do jakichś wyzwań piwnych. Tutaj są takie właśnie rzeczy, walki na pięści i różnego rodzaju takie minigierki. To się zawsze może przydać, więc na razie to zbierajmy. No, trochę miejsca mam w tym ekwipunku, więc na razie mogę sobie spokojnie wszystko zbierać.
Te schody w dół prowadzą do laboratorium.
Chodźmy.
Czy energia magiczna, którą zaczerpnąłeś z kręgu, wystarczy, by zatrzymać Wiedźminów?
<laughs> A marudziłeś, że Savolla zabije wszystkich i nie będziesz się mógł zabawić. Czyżby na widok jednego Wiedźmina i to chyba samego Białego Wilka obleciał cię strach?
Inkryminowany osobnik, notabene uważany za zmarłego, jest znanym mordercą. Chętnie się z nim zmierzę.
Leo, cofnij się. Zapraszam pana magistra.
Nie ma na to czasu. Teraz, kiedy panuje nad mocą kręgu żywiołów, nie stanowią żadnego zagrożenia.
Tak, i mag tutaj swoje sztuczki wykorzystał.
Wracaj do roboty. Mutageny mają być gotowe do teleportu za 15 minut, a nasi Wiedźmini nie będą nam przeszkadzać.
Jesteśmy odcięci! Musimy coś zrobić!
Bariera magiczna wygląda na solidną. Potrzebujemy pomocy Triss.
Okradają nas na naszych oczach. Geralt, przecież możesz odblokować przejście na górę znakiem.
Znakiem?
Aardem. Ja nie mogę, odkąd połamałem palce na mordowni. Nie mogę, nie zginają mi się. Po prostu uderz Aardem w tę stertę gruzu.
Nie pamiętam, jak składać znaki.
Chodźmy do kręgu żywiołów. To potężne miejsce mocy, w którym Wiedźmini uczą się znaków. Musimy spróbować.
Chodźmy.
Dobra, i teraz idziemy do kręgu żywiołów, nauczyć się Aarda. On nie tylko ten znak służy do odblokowywania sobie przejść. Kurde, coś mi się wydaje, że troszkę za ciemno dalej mam grę, no ale nieważne. A właśnie nie tylko do
Udało się?
Rozwalmy tę kupę gruzu.
Wiedziałem, że ci się uda.
Wracajmy na górę, bo jeszcze Lambert sam zabije przerazę.
Tak, nie dadzą kurde dokończyć, <laughs> ale też jak się walnie w przeciwników, to często...
Uderz Aardem w stertę gruzu blokującą schody.
Dobra. Przez przypadek na niego kliknąłem, ale też to ogłusza wrogów. Najczęściej, czy nie zawsze, ale dosyć często się to zdarza, jak się walnie we wroga, ale już mniejsza z tym. Ja tutaj... O, coś tu pominąłem. Dobra, ja tutaj bym... O, 3T. Krzesiwa to się na pewno przyda. Ja tutaj bym zakończył odcinek. O, w następnym odcinku możliwe, że już się wydostaniemy z Kaer Morhen i dotrzemy do następnej lokacji. A tutaj zapiszę, to mam save z poprzednich gier, ale nieważne. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i serii Wiedźmina. Na razie.